Różne rodzaje współpracy, które wybrać, różnice między nimi i które ja wybrałem. To wideo jest dla Ciebie, jeżeli jesteś początkującym, jeżeli nigdy nie jeździłeś na Uberze, na Bolcie, jeżeli chcesz zacząć i zastanawiasz się, co wybrać, jak wygrać, które z tych możliwości, które są do wyboru, będą dla Ciebie najlepsze. Więc numer jeden. Słyszałeś, że praca na Uberze jest spoko, da się zarobić, może nie takie kokosy jak się wydawało, ale da się. Elastyczna praca, bez szefa, spokój, ty sobie ustalasz, kiedy pracujesz, myślisz sobie super, to jest dla mnie, ale nie masz swojego samochodu. Więc opcja numer jeden to jest partner flotowy. No więc załóżmy, że podejmujesz decyzję, ok, chcę jeździć, chcę jeździć z partnerem, ale zastanawiasz się, jakie zrobić dokumenty, jak przejść psychotesty, dokładnie jak podpisać umowę, na co zwrócić uwagę, gdzie są jakieś kruczki, ok, później jakie auto wybrać, jakie auto w twoim przypadku, na co zwrócić uwagę przy odbiorze auta, jak się dogadać ze szczegółami z partnerem, co można negocjować, co nie można negocjować, jak wygląda spotkanie w Bolcie i w Uberze, jak się zarejestrować na tych platformach, jak się przygotować do jazdy, jak zrobić pierwszy kurs. O, zastanawiasz się nawet nad takimi bzdurami, ok, co powiedzieć, czy lepiej powiedzieć cześć, czy dzień dobry, czy witam, czy zastanawiasz się, jak dokładnie działają te aplikacje. A później będziesz się zastanawiał, ok, jakim systemem jeździć, w jakie dni, w jakich godzinach, ile spać, ile pracować, jak dostawać bonusy, jak dostawać najlepsze przejazdy, jakim systemem jeździć. Na te wszystkie pytania ja odpowiedziałem w moim poradniku. To jest poradnik dla osób początkujących, którzy zastanawiają się, jak jeździć, jak zacząć i tam są wszystkie podpunkty, krok po kroku, te właśnie, które wymieniłem. A dodatkowo jest cały system maksymalizacji zarobków, czyli system, w jaki sposób jeździć, jakie triki stosować, jak działać z nastawieniem, z psychologią, żeby dostawać jak największe napiwki. Czyli to jest poradnik, nie taki, który wam da zarobić miliony, bo ktoś mi pisał, że chce być polskim Andrew Tate'em od jeżdżenia taksówką. Nie. To jest poradnik, który przeprowadzi was krok po kroku, żebyście nie musieli się nad niczym zastanawiać i o nic się martwić. To jest wiedza, którą ja, przez którą ja już przeszedłem i mogę się nią podzielić. I to jest poradnik, który zaoszczędzi wam czas na testowanie i na research tych wszystkich małych rzeczy, plus oszczędzi wam czas i oszczędzi wam problemów i nie popełnicie błędów, które ja popełniłem i to są jakieś takie małe pierdółki. Oszczędzi wam też czas, że jak będziecie później testować cały system, co działa, co nie działa, jak rozegrać to, jak rozegrać napiwki, jak rozegrać lotnisko, jak rozegrać cały system jazdy. Sprawdźcie, link w opisie, jest trzydzieści dni zwrotu kasy, jeżeli wam by się nie spodobało, więc zero ryzyka. Włożyłem w to dużo pracy i uważam, że to jest wartościowe i proponuję właśnie taką wymianę wartości. Aktualnie poradnik kosztuje sto złotych i to jest równowartość kilku godzin jazdy, ale może wam zaoszczędzić dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści godzin różnych testów i zmartwień, więc według mnie całkiem fair. Sprawdźcie. Więc opcja numer jeden to jest partner flotowy. To rozwiązanie, czyli współpraca z partnerem, ma swoje plusy, ale ma też minusy. Minusem tego rozwiązania jest to, że płacisz dosyć wysoki koszt za wynajem tego samochodu, bo płacisz tygodniowo i to są kwoty rzędu od czterystu złotych za jakieś słabsze auto typu Skoda Fabia, Po osiemset dziewięćset złotych za Corollę w automacie. I ktoś może teraz powiedzieć, że u, oczywiście, że bardziej opłaca się leasing, bardziej opłaca się długoterminowy wynajem, bardziej się opłaca kupić własne auto. Oczywiście, że tak. Natomiast na start, gdy jeszcze nie wiesz, jak to jest, nie wiesz, jak się pracuje, nie wiesz, czy to w ogóle jest dla ciebie, partner flotowy to jest bardzo dobra opcja, bo nie jest to długoterminowe rozwiązanie, ponieważ taką umowę z partnerem możesz rozwiązać nawet w tydzień. Ja miałem tak, że mogłem rozwiązać w tydzień. Więc jeżeli chcesz sobie tylko przetestować, to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo są plusy i tych plusów jest dużo. To jest dobre rozwiązanie z tego względu, że o nic nie musisz się martwić, bo partner ogarnia za ciebie rzeczy, których ty może nigdy nie robiłeś, więc nawet nie musisz się nad tym zastanawiać. Jest to bardzo niski próg wejścia. No i oczywiście w każdym biznesie są Janusze biznesu, więc prawdopodobnie w każdym mieście jest jakiś taki partner, co zrobił ze szwagrem i oni to robią trochę inaczej, oni to robią po taniości, można się z nimi dogadać, ale są pewne luki, może nie dbają tak bardzo o samochody. Wiecie, o co chodzi, Janusz biznesu. Współpraca z nimi może się trochę różnić, bo oni będą starali się uciąć koszty w każdym możliwym miejscu. Ja natomiast mam doświadczenie z dużym partnerem, który ma, który ma oddziały w każdym mieście w Polsce i taka kooperacja jest taka profesjonalna, oficjalna. Według mnie to bardzo dobrze wychodzi, nie miałem żadnego problemu, wszystko było spoko. I tutaj mógłbym wstawić link polecający do mojego partnera, mógłbym zrobić im promocję, ale nie chcę tego robić, bo uważam, że to byłoby nie fair, są plusy, są minusy, więc każdy powinien zdecydować po swojemu. Więc nie będzie tutaj promocji żadnego partnera, natomiast ja mam bardzo dobre doświadczenie. Także co robi partner? Po pierwsze, partner wynajmuje wam pojazd. To jest pojazd raczej nowy, rocznikowo nowy, natomiast będzie miał przejechane bardzo dużo kilometrów, w stu procentach sprawny, więc partner dba o ubezpieczenie pojazdu. Nie, nie obchodzi was ubezpieczenie. Bardzo ważny punkt. Jeżeli coś się zepsuje, jeżeli coś zacznie chrobotać, no to partnera obowiązkiem jest to, żeby to naprawić. Zgłaszacie, ej, coś mi chrobocze z tyłu, ej, coś, coś piszczy. Okej, partner odda to auto do mechanika, wy się tym nie martwicie. Jeżeli oddajecie auto na jakąś większą naprawę, no to partner załatwia wam auto inne. No więc to też jest różnica współpracy z tym dużym partnerem, który ma dużą flotę i ma więcej aut, może wam dać auto zastępcze, versus robota u Janusza biznesu, który ma dwa auta i jeżdżą na zmianę i jeżeli coś się zepsuje, to... Nie współpracowałem nigdy z taką mniejszą firmą, więc nie wiem do końca, ale przestrzegam, po prostu przestrzegam. Wszelkie wymiany opon, wymiany olejów, przeglądy, nic was nie interesuje. Wszystko jest po stronie partnera, po waszej stronie jest tylko paliwo. Wy płacicie za paliwo tyle, ile będziecie jeździć. Prawdopodobnie są też partnerzy, którzy dogadują się z wami na paliwo, może jest pięćdziesiąt procent, nie wiem. Ja jeździłem w takim, że paliwo było po mojej stronie, natomiast oni oddawali mi jedenaście procent z każdej faktury. Brałem fakturę na N I P partnera i oni w przelewach cotygodniowych, czy tam miesięcznie, oddawali mi tą sumę tych faktur. Ok? Jeżeli będziecie jeździć w partnerze flotowym, no to macie auta do wyboru i te auta są różne. Natomiast dwa najpopularniejsze przykłady to jest, to jest Skoda Fabia na gaz w manualu versus Corolla hybryda w automacie. No i trzeba się zdecydować, czy bierzemy to tańsze auto, które jest teoretycznie gorsze, ale płacimy mniej, czy bierzemy to droższe auto, które jest teoretycznie lepsze.
Ja próbowałem obie opcje i zacząłem od Skody Fabii, bo wydawało mi się, że tańsze auto, ja nie potrzebuję takiego lepszego i tak się da jeździć, chcę sobie przetestować, więc zacząłem od, od Skody. Natomiast teraz po już tym doświadczeniu wybrałbym samemu Corollę, ponieważ po pierwsze jazda w korkach i manual to jest masakra. Automat jest o wiele przyjemniejszy do jazdy, jeżeli macie jeździć wiele godzin dziennie, wiele godzin w tygodniu, no to ten komfort jazdy jest ważny. Nie można tego powiedzieć, że komfort jazdy nie ma znaczenia. Oczywiście, że ma. Więc automat o wiele bardziej się opłaca, jeżeli chodzi o waszą psychikę. Po drugie, hybryda. Mniej pali. Niektórzy ludzie mówili, że Skoda pali tyle samo, bo pali siedem litrów gazu, ktoś napisał. Możliwe. Ja jeździłem akurat na Skodzie Fabii, może to był jakiś starszy model, mi paliła Skoda osiem litrów w lato i dziesięć jedenaście w zimę. Hybryda pali mi połowę tego. Więc może tak jest, to jest moje doświadczenie. Ja uważam, że hybryda o wiele bardziej się opłaca. Dodatkowo, jeżeli jeździcie hybrydą Corollą, to te auto wchodzi na Uberze i na Bolcie w segment komfort, więc czasem możecie dostać takie zamówienie komfort i to zamówienie jest tak, jakbyście dostali półtora raza większą kasę, czyli sto pięćdziesiąt procent za dany przejazd, więc według mnie opłaca się to. Partner załatwia Wam także dokumenty, czyli Wy przynosicie tylko psychotesty, zaświadczenie o niekaralności, a oni wyrabiają Wam ten identyfikator taksi i też to Was zupełnie nie interesuje, więc nie musicie łazić do żadnych urzędów, to nie jest po Waszej stronie. Po czwarte, jeżeli chodzi o partnera flotowego, to bonusy. I tutaj stawiam znak zapytania, bo nie wiem dokładnie, ale mówiłem już w poprzednich filmach, że bonusy prawdopodobnie zależą od partnera. No bo ja miałem taką sytuację, że jeździłem u partnera flotowego w moim mieście, miałem dobre statystyki, miałem możliwość wyrobienia bonusów około trzysta złotych tygodniowo. Natomiast mój kolega, który jeździł w innym partnerze, ale w tym samym mieście, w tym samym okresie, z podobnymi statystykami, nie miał w ogóle bonusów. Czyli z tego wynika, że u jednego partnera, partner może jest dogadany z Uberem, z Boltem bezpośrednio, że są bonusy, a, u in-, a inny partner nie jest dogadany. To jest tylko moja teoria. Po piąte, jeżdżąc u partnera macie bonus za branding. Partner ma oklejone auto Uberem bądź Boltem i jest dogadany właśnie z tą firmą, że jeżeli przejeździ na tym samochodzie powiedzmy sto przejazdów tygodniowo, to dostaje jakiś tam bonus i partner tym bonusem z wami się dzieli. Czy te bonusy są duże, czy małe, to już zależy od partnera i od waszego, i od waszej perspektywy. Zaraz będziemy o tym mówić szerzej. Następnym ważnym punktem jest umowa z partnerem. I tutaj mamy dwie opcje. Po pierwsze jest umowa B dwa B, czyli macie własną działalność, podpisujecie umowę B dwa B i rozliczacie się z partnerem. Oni wam płacą i wy musicie za to opłacać te podatki. Ja tego osobiście nie robiłem, więc nie znam szczegółów, jak to wygląda. Natomiast z mojej perspektywy ja tej opcji nie wybrałem. Mimo że mam jednoosobową działalność gospodarczą, ale ja jestem akurat na ryczałcie. Jeżeli chciałbym współpracować z partnerem, to oni mi powiedzieli, że najlepiej opłacałoby mi się przejść na V A T. A ja jestem na ryczałcie, więc mam bardzo prosty system opodatkowania, więc nie chciałem się w to bawić i po przeliczeniu W mojej osobistej sytuacji nie opłacało mi się przejść z ryczałtu na V A T, więc stwierdziłem, że to mi się nie opłaca. Punkt drugi. Macie własne auto, które stoi w garażu. Może już przetestowałeś partnera i wiesz, że okej, spoko się jeździ na Uberze, wiem już jak to jest, ale chciałbym wejść na poziom wyżej. Nie chcę płacić dwa tysiące, trzy tysiące miesięcznie za wynajem samochodu. Chcę mieć tą kasę w kieszeni. I myślisz sobie, kurczę, pracuje się spoko, ale płacę dwa tysiące, trzy tysiące miesięcznie za sam wynajem. Dlaczego ta kasa ma iść do partnera, a jak może iść do mnie? Więc stwierdzacie, pora na coś lepszego. Albo bierzesz swoje auto i zaczynasz jeździć na swoim samochodzie. Więc to rozwiązanie również ma plusy, ale minusy. Głównym minusem jest ubezpieczenie tego samochodu. Bo każdy ubezpieczyciel, jak usłyszy, że taksi, to dowali wam pięciokrotność normalnego ubezpieczenia O C i A C. Więc ja ostatnio kupiłem Corollę, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik i gdy chciałem ją zarejestrować na taksi, to najtańsze ubezpieczenie, jakie znalazłem, to było sześć tysięcy złotych. To zależy oczywiście od auta, ale to ubezpieczenie będzie dosyć drogie. Ktoś tam pisał w komentarzach, że jeździ jakimś starszym autem, znalazł ubezpieczenie za, za tysiąc osiemset chyba, więc trzeba po prostu poszukać. Natomiast, natomiast to jest ten minus i koszt wejścia z własnym samochodem. Dodatkowo dużym minusem jest to, że będziecie musieli zrobić w rejestracji samochodu zrobić wpis taksi. To auto, w historii tego samochodu będzie już taka informacja, że to auto było użytkowane jako taksi. Co w przyszłości może zniechęcić potencjalnego kupca. Bo jeżeli kupujemy samochód, to bardzo zwraca się uwagę na to, czy było używane na taksi. Bo jeżeli było taksi, to wiadomo, że było bardzo mocno eksploatowane, bardzo dużo się jeździło, wsiadali w nie różni ludzie, mogło się brudzić, mogło jeździć po wybojach, więc jest bardzo mocno wyeksploatowane. Więc to też jest duży minus przy jeździe własnym samochodem. Kolejnym, trzecim minusem jest to, że samemu dba się o wszystkie naprawy, wszystkie wymiany olejów, wszystkie wymiany filtrów, wszystkie wymiany klocków hamulcowych i wszystkie te eksploatacje, które się zdarzają. No i jeżeli auto się zepsuje, no to jesteście bez samochodu, jesteście bez pracy. Nie tak jak u partnera. Więc to są te minusy. Natomiast największym plusem jest to, że nie płacicie tego haraczu rzędu dwa tysiące, trzy tysiące miesięcznie do partnera. I ta kasa trafia do waszej kieszeni. Więc musicie obliczyć sobie, ja też zrobiłem kalkulator zarobków i kalkulator obliczeń, więc musicie obliczyć sobie, co wam się opłaca, a co wam się nie opłaca, bo jest bardzo wiele czynników, które mogą się różnić. Od miasta, od waszej sytuacji, od tego, jakie macie plany i tak dalej. Więc nie mogę powiedzieć, jak to jest jeden do jeden. Uber i Bolt wymagają, żeby samochody były wyprodukowane nie wcześniej niż w dwa tysiące czwartym roku, więc jeżeli macie swój samochód, to co musicie zrobić? Musicie pójść na przegląd taksi, który kosztuje tam kilkadziesiąt złotych. Więc tam wam sprawdzają, czy auto jest sprawne, plus czy macie apteczkę, gaśnicę, trójkąt i lampę taksi. Jeżeli to macie, dostajecie przegląd taksi. Z tym przeglądem idziecie do urzędu i musicie wpisać do rejestru samochodu to, że auto jest za... wpis taksi.
I to już będzie w historii na zawsze tego samochodu, że było używane jako taksi. Dodatkowo musicie załatwić też ubezpieczenie O C, no i A C raczej też się opłaca, bo będziecie jeździć bardzo dużo i wydaje mi się, że nie warto ryzykować bez A C, natomiast to jest prywatna kwestia. No i macie, macie auto gotowe do jazdy na taksówkę. No i teraz są dwie opcje. Bo można przyjść do partnera flotowego i powiedzieć: hej, ja chcę jeździć u was, ale chcę mieć własny samochód. I partner też rozważa taką opcję, bo płaci mu się jakąś tam niewielką opłatę, plus oni załatwiają wam kolejny raz ten identyfikator taksi i wszystkie dokumenty potrzebne, prawdopodobnie, prawdopodobnie załatwiają wam też oznaczenia, więc wy znowu nie musicie się martwić o tą dokumentację. I oni będą pośrednikiem między wami a Boltem i Uberem i oni będą wam wysyłać przelewy. To jest jedna opcja. I znowu z nimi trzeba podpisać umowę B dwa B lub umowę zlecenie plus umowę na wynajem roweru. To brzmi strasznie głupio, ale tak jest. Kolejną opcją jest to, że możecie podpisać umowę bezpośrednio z Uberem i z Boltem. Ja osobiście tego nie zrobiłem i nie znam szczegółów, więc proszę o wybaczenie, jeżeli popełnię tutaj jakiś błąd. Jest taki kanał, który się nazywa Przewoźnik Treści i on ma bardzo dokładne wideo na ten temat. Więc jeżeli kogoś interesuje jazda na własnym aucie, bez partnera flotowego, to obejrzyjcie jego wideo, jest bardzo dobre. Więc ja tylko powiem w skrócie. Musicie mieć działalność gospodarczą. Rejestrujecie działalność. Wymagane jest odpowiednie P K D, czyli musicie powiedzieć urzędowi, co będziecie robić, czyli otwieracie działalność pod taksi. Możecie rozliczać się samemu, ale prawdopodobnie lepiej jest mieć księgową, która za was to zrobi. Musicie wybrać, czy będziecie na wacie i będziecie mogli sobie odliczać takie rzeczy jak paliwo i koszta. Ja osobiście jestem na ryczałcie, ale ja robię też inne rzeczy. Nie mam mojej działalności pod taksi, chociaż rozważam to. Dodatkowo, żeby jeździć bezpośrednio, musicie mieć wirtualną kasę fiskalną. To jest coś takiego, że jakbyście chcieli jeździć jako taksi, to musicie drukować te rachunki, ale możecie robić wirtualnie. Też z tego, co mi się wydaje, jest taka opcja, że możecie dodatkowo mieć taksometr i wtedy możecie brać ludzi z ulicy, ale też dokładnie nie wiem, jak to jest. Te informacje z wirtualnej kasy fiskalnej będą przekazywane automatycznie do urzędu skarbowego, więc oni będą wiedzieli, ile zarabiacie i to prawdopodobnie będziecie musieli rozliczać. Najlepiej, żeby to zrobiła księgowa, bo może to być skomplikowane. Dodatkowo musicie zrobić sobie licencję taksi, czyli musicie przyjść z tymi samymi dokumentami, czyli psychotesty, zaświadczenie o niekaralności i wyrabiacie sobie taką licencję na kilka czy kilkanaście lat, za kilka stówek. Musicie mieć tak samo to ubezpieczenie taksi, musicie mieć przegląd techniczny, czyli to, o czym już mówiłem wcześniej. I musicie się zarejestrować na Uberze i na Bolcie. Ja tego osobiście nie robiłem, nie wiem, jak wygląda z nimi współpraca bezpośrednio. Jeżeli chodzi o oklejenie własnego samochodu, nie wiem, jak to jest, ale słyszałem, że była taka możliwość wcześniej. Jeżeli macie własny samochód, to możecie okleić go Boltem lub Uberem i oni bezpośrednio będą wam za to płacić. Za to, że macie auto oklejone, czyli jest reklama. Jeżeli przerobicie jakąś tam ilość kursów, to oni będą wam płacić. Nie wiem, czy jest taka opcja poza partnerem flotowym, więc jeżeli ktoś wie, dajcie znać, ale prawdopodobnie, jeżeli tak jest, to będą to duże, pasywne zyski. Ja chciałem jeździć, zacząłem z partnerem, podpisałem umowę na zlecenie plus umowę na wynajem roweru, co było strasznie dziwne, ale podobno wszystko jest z tym ok. Nie polecam tego, Nie jest to porada prawna. Po drugie, wziąłem na początku Skodę Fabię, ale później zamieniłem na Corollę i stwierdziłem, że Corolla o wiele bardziej się opłaca. Jeździłem, byłem w miarę zadowolony, ale denerwowało mnie to, że mam bardzo dużo opłaty u partnera i stwierdziłem, dobra, chcę jeździć na własnym samochodzie, więc poszedłem na miesiąc poszukiwań razem z osobą, która była bardziej doświadczona i kupiłem własną Corollę, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rocznik. Natomiast zaskoczyło mnie to, że ubezpieczenie jest aż tak duże, więc teraz jestem w procesie właśnie ubezpieczania tego samochodu, więc jeszcze nie zacząłem na nim jeździć, jestem w procesie ubezpieczania, wyrabiania tych dokumentów na ten samochód i też będę robił o tym materiały wideo, jak się jeździ na własnym samochodzie, jakie są różnice, jakie są plusy, jakie są minusy. Więc jeżeli bylibyście zainteresowani, to dajcie znać, co Was interesuje, jakie są pytania, co chcielibyście jeszcze wiedzieć na temat ogólnie jeżdżenia na aplikacjach. Tak, to tyle na dzisiaj. Jeżeli podobało Wam się to wideo, to spodobało Wam się również też to, bo chciałbym, żeby one były merytoryczne, odpowiadały na pytania, zawierały w sobie dużo wiedzy i dużo wartości. Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się.